Witajcie w kolejnym odcinku i dzisiaj postaram się tryskać dobrą energią, choć wydaje mi się, że ten dzień był po prostu fatalny. No kiepski był od początku do końca, nie wiem, jakoś mnie mocno denerwowali dziś wszyscy. No ale tak chyba każdy czasem z nas ma, a może ja po prostu taka wrażliwa jestem, no nie wiem, wydawało mi się, że nie, ale może jednak. Zeszłam do Actiona też i słuchajcie, jedna wielka porażka. W Actionie praktycznie nic nie ma, oprócz multum, ale to multum ludzi. No mnóstwo było osób, Molly przyszła, chcesz mi potowarzyszyć. No oczywiście jak Molly, to i Yoshi za nią biegnie, no dobrze, no. Wiecie, psy mnie dawno nie widziały. Będzie od rana, no to już trochę zatęskniły, a mamy no prawie godzinę 6, słuchajcie, zrobiło się ciemno, zrobiło się pochmurno, niby ma spaść temperatura do 0 stopni, ma w nocy być mróz, ale śniegu ni widu, ni słychu. No i wiecie jak to jest, pomału, pomału, <laughs> słuchajcie, no byłam w Actionie, słuchajcie, bo Molly zżarła mi zapalarkę. Kupiłam parę takich domowych pierdół, ale to wiecie, nawet nie ma na czym oka zawiesić, nie ma wam co pokazać, bo to wiecie, myślałam, że coś fajnego takiego, no nie nastawiam się świątecznie, ale chcę w tym roku. A wy musicie tak szaleć teraz? Wiecie, to jest po prostu straszne. Jak ja tylko przyjdę, to one zaczynają swoje orgie. Zrobiłam też kawę, żeby się wzmocnić, ale jest strasznie daleko. Molly zżarła zapalarkę i to słuchajcie, dwie w tym tygodniu, więc jakbym chciała nawet kominek odpalić, to okazało się, że nie mam czym. Jakbym chciała świeczki urodzinowe odpalić, to zapomnijcie. Nie to, żebym kupiła świeczki urodzinowe, ale zapomniałam odpalić. No to już nieważne, nie słuchajcie, nie ma czym odpalać. Więc w Actionie te zapalarki są fajne, bo one są dosyć tanie. No i Molly to już chyba takie ze 4 zjadła. Ona po prostu jest wielkim fanem, słuchajcie. Mam tu świeczkę i ta świeczka jest z Polski, bo to jest Aril. Uuu, ale fajna nazwa. Dżunglowe wibracje, słuchajcie. Dżunglowe wibracje. Takim ładnie pachnie, naprawdę ładnie. Chcę już ją dopalić, bo wiecie, zbliża się grudzień. Wielkimi krokami. W sumie za półtora tygodnia, bo niedziela, nie ta niedziela, co nadchodzi, tylko następna, już będzie adwent. A ja już Wam wspominałam, że ja lubię się stroić na adwent. Poza tym, jak dłużej mnie oglądacie, to wiecie, że lubię się stroić na adwent, więc ten czas zbliża się wielkimi krokami. No i zaszłam też do Aldiego, słuchajcie, bo musiały wyjść jakieś zakupy domowe, bo tu wiecie, trzeba kupić bułki, chleb, Bóg wie co jeszcze, no bo wszyscy jedzą. Ja nie wiem, jak to się dzieje, że wszyscy chcą jeść. No i w Aldi, no ale to musicie iść do Aldiego teraz, bo to szybko znika. Były naprawdę w rewelacyjnej W rewelacyjnej świeczce. W rewelacyjnej cenie świeczki za 3,99, tak, 3,99, 4 duże. Ja wybrałam sobie czerwone, wiecie, czerwone to są takie tradycyjne, choć to też nie jest taki, no nawet ładny ten czerwony, taki, no nie jest to czerwone wino, taki, wiecie co, teraz tak jak na niego patrzę, to tak wydaje mi się, że on trochę w pomarańcz, znaczy ja wiem, taki rdzawy czerwony, ceglasty czerwony też nie. No ale w sklepie wyglądały na bardziej czerwone, no nic, no takie kupiłam, no to takie będą, nie ma co marudzić, wypalają się same, w sensie, że wiecie, wygaszają się, więc bezpieczne świeczki, ale opakowanie dużo robi. Są też kolory białe, zielone i takie brązowawe. No oczywiście ja sobie wybrałam czerwony, bo mi się czerwony najbardziej podoba i wiecie, czerwony to taki zawsze uniwersalny kolor. A kupiłam je z tego, o, 34 godziny się topią, świecą. A jaka tu instrukcja obsługi jest, słuchajcie. Knocik trzeba przyciąć do 1 centymetra. Oczywiście nie może się przechylać. No. I 34 godziny się palą przy temperaturze od 15 do 25 stopni, czyli poniżej będą się dłużej palić czy krócej? Ciekawe, trzeba by jakiś eksperyment zrobić. Były też różne rozmiary. No ja wzięłam tradycyjnie 4, no wiecie, 4 niedziele adwentu, 4 świeczki adwentowe. Więc no. I tak sobie pomyślałam, że może wspólnie zrobimy stroik. Na samym końcu pokażę Wam jeszcze witrynkę, no bo obiecałam, że pokażę Wam tą witrynkę, jak ona wygląda. Powiedzmy, że coś tam zagospodarowałam. Widzieliście moje ostatnie, w sumie dzisiaj oglądacie moje ostatnie zmagania z roślinami. I do teraz nie mogę sobie wybaczyć tego, że złamałam tego liścia. No nie mogę sobie wybaczyć, to jestem... No ale to tak czasem bywa, wiecie, jak się sprząta w roślinach, to tak czasem bywa. I byłam też w Obim. Joszek siedzi. Joszek, tu ci się w jojka wbije, chłopie. Nie wiem, czy to znacie, ale to jest bardzo praktyczne. To jest właśnie na świeczkę, nie? Jak mamy wspólnie robić stroik, to wiecie, ja chcę, żeby on był taki fajniejszy. No tu możecie... To jest taki gwoździk i talerzyk do tego, że wiecie, nabijecie sobie świeczkę i to dosyć stabilnie stoi. I powiem Wam, że to co roku to coraz droższe jest. 3,49. Za 4 takie metalowe pindolniczki. Ja już myślałam, wiecie, czy nie zrobić tego na przykład na dekielkach od słoiczka, czy coś w tym stylu. No ale to się tak fajnie nie trzyma. To jest jednak dosyć stabilne i fajnie. Musicie obejrzeć ten film o stroiku. Po prostu musicie zobaczyć. Przyniosłam sobie też, bo kupiłam, no wiecie, ja jestem fanem pierdół świątecznych. Kupiłam sobie taką fajną gwiazdę. Tak za mną chodziła. 20 LEDów, oczywiście z timerem, jak mnie znacie. Więc jakby to było interes, się rozglądam. Nie wiem, gdzie mam baterię, nie wiem, co się stało. Psy, nie zjadłyście mi baterii, co?
Wy się tutaj gryziecie, a ktoś mi powie, gdzie są baterie? Zobaczcie, jak one mnie okłaczyły. 30 sekund ze mną, a ja jestem cała w kłakach. No, dalibyście spokój, weźcie, poszukajcie baterii. A, Joszek, siedzisz na bateriach. Ja ostatnio jestem, no można to tak powiedzieć, że ześwirowałam na punkcie właśnie tych gwiazdek. W zeszłym roku czy 2 lata temu <laughs> nakupowałam w rewelacyjnej cenie właśnie takie papierowe gwiazdki. Niby je się całkiem spoko samemu robi, ale wiecie, no nie chciało mi się. I znajdźcie teraz taki papier, to wydatek. Wiecie, ile to kosztowało? 6,99. Więc no nie ma co marudzić. Jednak zakupiłam, bezpieczniej będzie niż ja bym miała się tutaj coś męczyć. O, to trzeba tak samemu to składać. Pokażę Wam tylko, bo dla mnie to jeszcze troszeczkę, wiecie, no jeszcze jest za wcześnie na ten element dekoracyjny. Fajnie, bo LEDy są z timerem, ja to bardzo lubię. Ja myślę, że to może jakaś instrukcja obsługi czy coś. Gdzie to opakowanie jest? A, tutaj. Słuchajcie, to tak się mam... No jest jakaś instrukcja obsługi, ale ja to nie przypuszczam, że wiecie, żeby to było w tym sensie, że to jest instrukcja obsługi i jak sobie te LEDy porozkładać, tylko no... Gdzie ich nie wkładać, czego nie palić i tak dalej. No ja lubię zawsze świeczki z timerem, to wiecie, dla mnie to jest praktyczne. 6,99 nie jest jakaś zbrodnia, a mam plan, żeby sobie zawiesić jedną, a może nawet dwie gwiazdki w sypialni. Nie ma tu instrukcji takiej obsługi. Ja myślę, że ten dzień dla mnie to jest taki trochę <laughs> chyba stracony. Kurczę, ale tak sobie myślę teraz, że jak już ją... O Jezu, 20 LEDów, patrzcie, jak to się wije. No już poplątała. Wasza wina. No poplątała już. Nie widzi tych sznurków, takie małe. To ślepa. No i tak sobie pomyślałam, że no te gwiazdki fajne są, że one to taki jakiś swój urok mają. Ja mam w ogóle jeszcze taką stojącą. Ze 3 czy 4 lata temu kupiłam sobie w Obim, bo wiem, że są w innych sklepach, są w Ikei, ale trochę droższe, a w Obim tam na takim stojącym patyczku, nie wiem, czy u mnie widzieliście, czy nie, no to będziecie musieli po prostu Ja mam takiego delikatnego świra na punkcie rzeczy świątecznych, wiecie? I ja wiem, że dużo z Was powie, że to nie chodzi o dekorację, tylko o oczekiwanie, o bardziej, wiecie, część chrześcijańską i tak dalej. No ale ja lubię, słuchajcie, ja lubię sobie podekorować, lubię, nie powiem, że nie. Cieszy mnie to bardzo, lubię ten czas oczekiwania, jednak jak jest po świętach i wiecie, już jest 6 stycznia, to dla mnie ta atmosfera, no tak trochę bym powiedziała, wiecie, no stopuje. Ja tego nie złożę chyba.
Baterie, psy, gdzie macie baterię? Bo zgubiłaś. Bo widzicie, jak tu się kłaki psie sypią? Najfajniejsze jest to, tak jak wspominałam, że to ma timer. To jest najważniejsza sprawa. No wiadomo, że baterie będą świecić, tylko trzeba by je jakoś tak ogarnąć i ładnie powkładać. Myślałam, że będzie mniej zabawy, wiecie? Że takie to gotowe <laughs> będzie, a tutaj jednak mały zawód, mały zawód, słuchajcie. Obi, nie postarałeś się. To trzeba będzie coś składać, jakoś kombinować. O, świecą się. Moli. Być Moli, ty byś się mogła świecić, ty jesteś ładna dziewczyna. Nie powinno być takie skomplikowane, nie? Tutaj mamy magnesiki, więc to wszystko fajnie. Jezus, będzie skomplikowane. To gdzie to wszystko powkładać? To jakoś trzeba by podzielić. No może teoretycznie jak raz włożę, to już potem... <laughs> Ja myślałam, że to tak, wiecie, pokażę wam. O, patrzcie, jak się fajnie świeci, nie? Ale żem sobie kupiła. To kurde, zabawy jest! No nie, Monuś, nie licz mnie, bo to papier, wiesz, jeszcze rozmięknie, to będziemy miały dopiero. To wydaje mi się, że to jakoś tam wielkiej filozofii nie ma, ale jakoś z głową i sensem i wiecie, to też by wypadało to porozkładać. Ale to chyba nie na dziś i nie na moje nerwy. No dobra, to tu jeszcze, tu by to się włożył człowiek, żeby kolorowo było, świeciło się. O, to jeszcze mi światło zostało, a ja już, wiecie, prawie przy końcu roboty, tak można powiedzieć. No mówię wam, że dzisiaj to chyba nie jest mój dzień. Że tu jakoś te znowu do przodu dać czy coś. Moli, pomóż. Zrób coś z tym. <laughs> Nie mam pojęcia, słuchajcie, nie mam pojęcia, jak to trzeba zrobić. Już ja to dziecku dam, niech on to składa. No co się matka będzie męczyć. Powiem mu, że to za trudne jest. Ej, to takie no nie jakieś mocno, wiecie, że skomplikowane czy coś. Ale jakieś zdolności manualne by się przydały. A ja się za stroik chcę zabierać, nie? Ja chcę wam stroić, pokazać, jak się stroik robi. A to sobie ze sznurkiem LEDowym nie radzi. A no i tak jak wspominałam, w Actionie po prostu wykupili prawie wszystko. <laughs> Widzicie to? To jest w ogóle na magnes. To jest spoko, że to się, wiecie, że to można sobie tak... Ta gwiazdka sama sobie jest ładna. Wiecie, te takie wycinanki dziecięce, ale szkórka wodna, no weź te ledy to tam powkładaj, żeby to jakieś ręce i nogi miało, to już swoją drogą. A to tu włożyła, teraz to jej wypada. Może to nie trzeba jakoś się mocno tak, wiecie, w sensie wczuwać. Boże, jak ja to raz rozłożę, to już będzie koniec. Może to jednorazowe jest? Ja nie wiedziałam. Wyciągła, tu włożyła, tu potem wyciągła to.
Jak ktoś teraz to widzi, to nie śmiejcie się zbyt mocno. Ja wiem, ja wiem. No bo wiecie co? Mi to psy przeszkadzają. To chodzi o to, że psy przeszkadzają. Może to trzeba było ten wiatr tak wsadzić, po co się tak było tak, no wiecie, nie? No do góry. Nie radzi sobie. To takie niby proste. O. O. Może to tak od razu trzeba było zrobić. Ale tu mi coś nie pasi, bo widzicie, tu jest takie... No to musi się tak jakby... Bo tu magnesiki są. Toż to musi klapnąć z tymi... W sumie. To za 6 euro jest, nie? Czy za 7, to nie ma też, co wiecie, jakiś... Bóg wie czego oczekiwać, ale no trochę papieru, chociaż... O! Dobra, jest! Udało się! No ja uważam, że jest... Patrzcie! Ledy mi tu tyłem wyszły. No podoba mi się. Ma coś w sobie, nie? To jakby jeszcze te ledy tak dobrze schować. Timerek ma. W oknie sobie zawiesić. Ja mam nieświecące, ale to przecież ja mogę zrobić sobie świecące. Jak one mają takie duże przejścia, no to co, to kupić sobie tylko lampki, powrzucać i wsio, nie? I gotowe. W ogóle tu by nad kominkiem też dwie takie fajnie wyglądały. Ja kupiłam dwie, nie jedną, bo myślałam, żeby sobie dać do kuchni, ale ja zapomniałam, że ja do kuchni mam takie fajne, świecące gwiazdeczki z chyba Ziska. Nawet wam kiedyś się pokazywałam, że kupiłam za jakieś tam grosze, były na wyprzedażach, więc sobie zużyję, po prostu zawieszę tamte, bo one są naprawdę śliczne, a to by mi się tu tak marzyło. No, albo w przedpokoju sobie zawiesić, bo wiecie, jak się tak wchodzi, ja mam taki hak tam na górze, no też nie jest głupi pomysł, no to może w sypialni i w przedpokoju bym sobie zawiesiła i to nie jest głupi pomysł, bo tam by się fajnie świeciło, ładnie by to wyglądało. No i samo się też wyłączy. Dla mnie to jest duży plus, że wiecie, że to jednak się samo wyłącza. Macie spokój, nie biegacie tam, wiecie, nie cukacie tymi bateriami po nocach, bo 24 chcecie iść spać, a tu lampki się wszędzie świecą, nie? I trzeba latać pół domu i wyłączać. Bo kto jest wrażliwy na światło i nie lubi przy świetle spać, no to oczywiście nie zaśnie, nie? No, ładna jest gwiazdka. Jakbyście chcieli, to w Obim ją zakupiłam. Dobra, szkoda baterii, trzeba wyłączyć. <laughs> I rozebrać, żeby mi psy nie rozebrali. A może jakby już sobie tak... No nie, o, powiem wam, że tam na górze, na półce też by to fajnie wyglądało, tylko się nie spal. Więc co, zabieram wam teraz do sypialni, pokażę wam tą witrynkę i nawet wiecie co, jak byliśmy w Obim, no to od razu mówię, to kupmy lampę, bo ja mam tak słabe światło ostatnio w sypialni, albo ja po prostu ślepnę, wiecie, z wiekiem człowiek nie dowidzi. <laughs> No i stwierdziłam, że kupimy nową lampę do sypialni i właśnie dlatego są gwiazdki, bo takie większe zakupy właśnie wypadły. Trzeba było zajść na dział świąteczny, obadać, co ciekawego nowego mają w tym roku. No i tak, i też lampę kupiliśmy. A to myślę, że lampę to wam nie będę. Chyba że jesteście ciekawi, to wam pokażę tą lampę. To co, idziemy psy do sypialni? Pokażemy witrynkę, nie?
No w końcu się uspokoiły. Dobra, wstawać. Podoba mi się. No wiecie, sama wybierałam, no to teoretycznie musi mi się podobać. Czarna jest. Zwykła, czarna. No i mam nadzieję, że będzie dawać więcej światła niż ta teraz. I ja też, wiecie, jakoś nie potrzebuję dużo światła w sypialni, ale już jak czasem się zapali, to dobrze byłoby po prostu coś widzieć. A już Wam pokazuję, co chodzi. Ten żyrandol ma jakieś 11 lat, tak mi się wydaje. I on jest super fajny, tylko wiecie, jak się go kiepsko czyści, on się kurzy strasznie, bo te kryształki, wiecie, <laughs> no kurzą się, to się tak człowiekowi za bardzo nie chce tego tak za często wycierać, no bo to jednak, wiecie, dosyć, chociaż teraz łóżko jest trochę wyższe, to łatwiej się to wyciera, no ale mimo wszystko są bardzo ładne, ale no mało światła dają, nawet teraz to widać. Tam są chyba, przez to, że może jest też ta ilość kryształków, no nie wiem, chyba są tam 4 żarówki 20-watowe, LEDowe, ale albo one się wypaliły, albo no nie wiem. I ostatnio czyściłam te kryształki i tak mi się wydaje, że no czas byłoby zmienić. Może akurat, wiecie, dużo więcej światła będzie dawać. No ale przecież nie miało być o lampce, tylko chciałam Wam tą witrynkę pokazać. I fajnie, nie? Tak się zazieleniło tam. Na górze postawiłam sobie tego Red Spot Tricolor. Nawet włączyłam matę grzewczą, bo tutaj mam takie drobne roślinki, które tego ciepełka by jeszcze wymagały. No i jest liść, który muszę usunąć. Dzisiaj to zauważam, bo jest okropny, jest brzydki. Widzicie, no zażółkł i w ogóle zrobił się totalnie fe, więc no trzeba go uciąć i tyle, nie ma nad czym się tu żalić, ubolewać. To jest Eminence, ja go zabrałam z dużego pokoju, on tutaj wypuszcza listka i tak stoi krzywo, wiecie, bo no nie wiem, czy właśnie ta... W ogóle tu rośliny mają większą przestrzeń, dlatego na przykład stoi sobie tutaj alokazja Fryderyko de Weliny. Myślę, że mam nadzieję taką, że wiecie, teraz będzie miała fajnie się szansę ogarnąć, bo tak ładnie rosła, a teraz o, listek za listkiem, wszystkie tutaj wiecie, co się dzieje, nie? Znacie alokazję, to właśnie tak się teraz dzieje i nie wiem, czy coś tu będzie wypuszczać, czy nie. Nie zaglądałam jeszcze, no więc taka dwuliścienna średnio wygląda, a już miała tych liści 5. Obok ona ma maluszka, wypuściła sama, więc no jakiś nawet listek się rozwija, więc mam nadzieję, że będzie dobrze, że się tu ogarnie. No i tu, tak jak wspominałam, jest to Anthurium Eminence i dwie paprotki. To jest tygrys od Damiana, mówił, żeby wstawić do witrynki, więc wstawiłam do witrynki i czekam, czekam, wiecie, mi się nie spieszy. A tu, wiecie, paprotka potrzebuje trochę czasu i da czadu pewnie. No chyba, że nie da, no to słuchajcie, to pobłagam Damiana, żeby mi wysłał następną. Albo przywiózł osobiście. Też jest taka opcja. Tutaj jest kolejna i wspominał, że to jest ta odmiana francuska, czy z Francji przywieziona jakoś, tak? Tu mamy Syngonium Red Spot Tricolor, najpiękniejszy listek. To są te wszystkie sadzonki, które ja Wycinałam, to były w sumie takie jednoliściowe sadzoneczki. Tu widzę, że jakiś nowy listek się rozwija. Ja lubię sobie pogrzebać, zawsze patrzę, czy to wiecie, czy to trikolor, czy nie, bo tutaj na dole mamy taką, to jest tak, tu jest chyba taka jedna sadzonka, tak dokładnie, z takim pięknym listkiem, a tutaj jest kolejna i to są chyba jedyne takie właśnie odnóżki, które są trikolorem, a reszta tu raczej po prostu red spot. No ale nie ma co narzekać, patrzcie, jaki fajny buszyk jest. Tu na dole oczywiście stoi reszta hoi. One mają się całkiem nieźle, fajnie wyglądają, ładnie zazieleniają ten kącik tutaj. Jeszcze się zastanawiam, czy sobie kabli nie owinąć, wiecie, na czarno, bo bardzo mocno się wybijają. A tylko będę musiała chyba za niedługo wymienić te ledy, bo jak widzicie, sporo z nich się już wypaliło. Nie wiem, czy to tu... O, tak może widzicie? Niektóre są powypalane. Na przykład te trzy tutaj w ogóle słabiej świecą, te z tyłu też, ale one już mają chyba ze 4 lata, więc no nie ma się co dziwić, a wiecie, codziennie są zapalane. Tutaj mam natomiast taki zakątek maluszków. Tu miałam bulwkę od jakiejś alokazji, ale niestety no nic z niej nie jest. Nic z niej nie ma i nic z niej nie będzie, bo pusto się tam zrobiło. Tutaj mamy piękną rafidoforę tetraspermę variegatę i właśnie włączyłam matę grzewczą, wiecie, żeby jej się trochę cieplej tu zrobiło, żeby ją podkręcić. No i <laughs> musi tak leżeć, o, tak jak widzicie, bo inaczej pokłada się i nie chcę, żeby jej się listek przypalił. Widzę, że tutaj już jest taki nieatrakcyjny jeden. Co my tu mamy? A, to trzeba by trochę podlać w ogóle w jakiś pojemniczek. To jest Diskorea, ale zielona odmiana od Damiana. Tam jest taka bulweczka malutka. A tutaj mam alokazję, z którą się tak bujam chyba rok. Ona była od... Mi się wydaje, że ja nasionko miałam, wiecie. No i tak powiem Wam, że całkiem ładny listek wypuściła. Taki aż bordowy, czerwony, z takim czerwonym środkiem tutaj. To są jej poprzednie liście. Więc zobaczymy, co jeszcze pokaże ta roślina. Fajnie, że w końcu ruszyła, bo już miałam takie, wiecie, znaki zapytania, że ona mi umrze jakoś chyba w maju, bo zostały takie dwa malutkie liście, nie, i nic się nie działo, bardzo długo nic się nie działo. Już w końcu wypuściła tego listka i tutaj mamy następnego i to już taki całkiem, wiecie, już pokazuje, co potrafi. Ładny, czerwony, taki mocny ogonek. Ten, nie wiem, jak to jest, sinus czy coś, też taki czerwony. I nie wiem, czy to widać, ale widzicie te obrzeża? One też są takie właśnie bordowawe mocno. Nie spodziewałam się, że będzie miała takie fajne kolory. No i na tle tej witrynki i tutaj epipremnum. Pamiętacie, jaki był szał? Znaczy się, no taki dosyć mocny był szał na high color. Tak, to jest epipremnum high color. No i zimą na przykład jest mocno high color, a latem się robi takie bardziej zielone, więc jak ma mniej światła, to mocniej się <laughs> wybarwia niż jak ma tego światła więcej. Ale no wiecie, no roślina rośnie fajnie, takie ma ładne te listki. Ja bym sobie je chyba kiedyś poucinała i zrobiła całkiem osobną sadzonkę, Wije się tu po całej tej półeczce, więc spora roślinka się z niej zrobiła. Ja już będę się z Wami żegnać, słuchajcie, bo namarudziłam się. Życzę Wam miłego piątku, oby ten tydzień i przyszły tydzień był dla Was dużo lepszy niż dla mnie. No co, to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!